O, coś za szybko te manewry robi.
To już jest tak ustawione.
No jedna, Aniu, i daj mi, daj, bo potem będę miała napstrykane sto zdjęć. Aniu.
To jest w skali P T, to jest mniejsza.
Na przykład tą krzyżówką i trzeba obydwa odizolować, żeby w jedną stronę i w drugą na przykład jechać. No i to, to jest tyle. Natomiast to całość, to tak, no dla mnie jest prosto, musiał być tunel. Nie?
Co się rozwaliło?
Bo to jest, to jest zrobione tak jak za, na Z P T uczyli. Szkielet, papier jest.
Jedzie.
Potem jest pokryte y, tą matą taką y, gotową.
Są malutkie takie.
To już jest siane.
Tak.
To już jest siane tą butelką. Czoło, no to robią ze sznura.
Ja wolę.
Zaraz ci powiem. Nie, to nie będzie nasz.
O, puszeczka. Wagon sypialny. No, a to są zwykłe klasa druga. No i wagon pod torem ma dołączony.
No i co ma na semaforze podane? Jedzie? Zielone z żółtym, tak? No nie wiem, na razie jedzie w tamtą stronę.
Ogromną taką makietkę.
Może zaraz ten skład pojedzie tutaj.
Jedzie pociąg z historią.
Nie wiem co, ale z tego czerwonego jest przemalowane.
Super.
pięćset trzynaście pięćdziesiąt cztery.
Tylko nie, nie wiem, czy tam się da wejść. No zobacz, to elektryczna lokomotywa z wagonami piętrusami. Stoi, czeka sobie.
Dobra, okej.
To jest ten sam pociąg cały czas i generuje równowaga. Wiesz, tylko że ten węgiel w kopalni wydobyty jedzie gdzieś, pewnie do portu albo do elektrowni. Pociąg musi go przewieźć węglarkami. Wiesz, to samochodami byłoby zbyt ciężko.
To jest pięć jeden trzy pięć cztery, tak? Dobra. Lecza. Dobrze, a potem ode mnie będzie M E S dziewięć trzysta jedenaście. Nie. Znaczy powinieneś, ale jest opóźnienie.
Przyjeżdża na czerwony. O, ale małego!
Będzie jechał przez most.
Wow!
Tak. Wjeżdża do tunelu.
No,
I wjechał do tunelu.
Oczywiście również smartfonem się kieruje, także.
Tak? No to jest fajne, że...
Jest taki Z dwadzieścia jeden apka sobie można ściągnąć.
Zerknę.
Tak, to jest normalne.
No. Że musi pan mieć router Wi-Fi i centralę, która to obsłuży.